Myślę, że dziś zrobię moją pracę domową. O nie! Moje zadanie! Myślę, że dziś udam się do biblioteki. O nie! Buster! Myślę, że dziś kupię słodycze. Myślę, że dziś jest szkolny pokaz talentów wieczorem. Artur, czy mógłbyś proszę zanieść to pudełko z rekwizytami? Oczywiście, panie Radburn. Zawiodłeś nas wszystkich, panie Arturze Reed. Artur niszczy wszystko dziś! Artur niszczy wszystko dziś! Artur niszczy wszystko dziś! Artur niszczy wszystko dziś! Zabił swojego kolegę! Myślę, że gorsze jest zawiedzenie swojego nauczyciela!